Cześć, tu Snaq, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. I w tym odcinku będziemy zwiedzać świątynię, ponieważ jesteśmy w Egipcie. Takim jakby Egipcie. No i co? W drodze powrotnej zaczepimy o ten statek, który był w poprzednim odcinku. No i co? Ruszajmy! Ponieważ mało czasu, a mamy dość do zrobienia. Dobra. Tam zrobiłem sobie cięcie, więc lecę jakby dwa odcinki pod rząd. No i jesteśmy już. Zobaczymy, co jest w środku. Z tego, co pamiętam, to są jakieś pułapki, więc trzeba być bardzo ostrożnym, żeby tego wszystkiego nie zniszczyć. Albo były pułapki. Może już ich nie ma. Otóż to. Więc dobra. One dalej są. Pewnie jak na środek spadnę, to się aktywuje i nas wysadzi. Więc pyk. Dobra, przeżyłem. Nie połamałem się. Mamy tu całkiem sporo prochu. I mamy siodło dla naszego cudownego konia. Muszę powyrzucać takie rzeczy, które nie będą na pewno już potrzebne. Teraz jak to zebrać, żeby... Ja i tak będę stąd musiał wyjść, więc pozwolę sobie troszeczkę zdemolować tę świątynię. Ale żeby nie niszczyć tak całkowicie. Ja sobie powyrzucam w tym momencie trochę rzeczy.
Dobra, wyrzucę to jeszcze. Tak, tak, to mamy, to mamy. To jeszcze sobie zbierzemy. No i dobra, wychodzimy stąd. Że tak powiem, trochę napsuliśmy. To sobie zrobimy tak. Pyk. Naprawimy świątynię. No i wszystko jest w porządku. Dobra, wychodzimy stąd. Więc całkiem fajne rzeczy się nam trafiły. Przede wszystkim w końcu będę mógł tego konika do końca oswoić. Dobra, wyjdziemy sobie w taki sposób. No i jesteśmy. Ja sobie jeszcze w międzyczasie zrobię zdjęcie, żeby było na miniaturkę do filmu. Pyk. Mamy to. I lecimy do naszej łodzi. Ciekawe, co jeszcze tam zdobędziemy. W sumie nie pogardziłbym. Chwilka. Czy mi łódź zniknęła? Czy mi się tylko tak wydaje? Nie pogardziłbym tam drugim siodłem, ponieważ też by się przydało. Mamy kulika. No jednak chyba katastrofa, bo mi jednak prawdopodobnie znikła łódź. Chyba odpłynęła. Albo ktoś porwał. No dobra, no nic. Nic straconego, mamy drzewo. Zrobimy sobie szybko łódź.
Bardziej mnie martwi to, że się kończy dzień. I będziemy musieli płynąć po ciemku. A to już nie jest takie fajne. No ale cóż. Piasku nie potrzebuję. Pytanie, czy teraz uda się odnaleźć po ciemku. No i mamy piękny zachód słońca. I widzę, że tam się coś świeci w oddali. Gdzie jest moja luneta? Myślę, że tam jest chyba lawa. Dobra, ale już widzę statek. Jakieś dziwne dźwięki usłyszałem i teraz się zastanawiam, czy dodali jakieś potwory, które nas mogą w nocy poturbować na wodzie? Bo mi się wydawało, że nie było nigdy. Dobra, już widzę creepera, widzę. Trochę ciężko będzie. No i widzimy Nawet nie wiedziałem, że są pustynne zombie. Dobra, ale damy sobie jakoś radę. Czy on jest całkowicie zasypany, ten statek? Czy może jednak nie całkowicie? Czyli trzeba byłoby go odkopać. Dobra.
To więc spróbujmy, czy coś tu znajdziemy w ogóle, czy się to da odkopać, czy tam coś będzie pomiędzy tym. Czy to jest tylko taka jest chyba tylko taka konstrukcja, jak się nie mylę. No nie, tu raczej nie znajdziemy. Chociaż nie, jest pokład. Tu jest normalny podkład. No to powiem szczerze, się zaskoczyłem. Ponieważ myślałem, że jednak takiego czegoś nie będzie. Czyli wypadałoby, tak powiem szczerze, całkowicie go odkopać. Dobra, spróbujemy podziałać na chwilę. To jest chyba dużo większy statek niż tamten, który był niedaleko wioski wieśniaków. O, mamy skrzynię. No i pięknie. Powiem tak. Myślę, że za chwilę sobie skończymy ten odcinek, ponieważ tu jest jeszcze masę kopania. Ja go będę chciał praktycznie chyba całego odkopać, ponieważ jest bardzo ciekawy i chciałbym go, powiem szczerze, zobaczyć w całej okazałości. Więc zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy, ile mi się uda zrobić.
Aha, to jest ta sama skrzynia. No dobra. To powiem tak. O. To na tyle w tym odcinku. No i będziemy działać przy odkopywaniu statku, więc trochę inny content. Nie będzie jeszcze budowania, a myślałem, że będzie aktualizacja zbudowania. No nie będzie jej jednak. Jednak mamy tutaj na razie stateczek do odkopania. No i co, do następnych odcinków. Zapraszam do oglądania. Cześć i na razie.